Dobry wieczór, moi mili i kochani. Przy piątku, no, prawie przed północą. E, w niepoważny sposób wyglądający, czyli z buteleczką, bo to weekend, to jest mój tradycyjny kapelusz na weekendzik, tak, z buteleczką, żeby nie było. Buteleczki jeszcze nie było, moi drodzy, ale będzie, spokojnie, spokojnie, chłodzi się. O! E, dzisiaj nagrywam temat znowu z, psy, z, granic, z pogranicza psychologii, a zainspirował mnie jeden z moich użytkowników, który dokonał kilku wpisów pod e, jednym z filmów, albo kilkoma, już nie pamiętam teraz, natomiast zainspirował mnie naprawdę, ponieważ e, hmm, e, tutaj będziemy teraz zmierzać, zanim dokonam tematu, to wam powiem, o co chodzi. A chodzi o to. E, pamiętacie moje poprzednie nagrania z... Zresztą one się pojawią teraz w kartach za chwilę nad waszymi głowami, to znaczy na ekranie. Możecie sobie kliknąć i wrócić do tematu. E, linki będą pod filmem, czy już są pod filmem. E, moje pogadanki parapsychologiczne, parapsychologiczne dotyczące e, poczucia własnej wartości, poczucia tego, że jesteśmy e, coś warci, pomimo wszystko, pomimo tego, co ludzie mówią, e, budowania pewności siebie, budowania zaufania do samego siebie. No właśnie, dzisiaj jeden z użytkowników swoimi wpisami zainspirował mnie bardzo. Jak gdyby do kontynuacji tego tematu, do tego, co mówiłem wam ostatnio o, o ludziach, którzy próbują was zdołować, o ludziach, którzy e, jeśli czujecie się niepewnie, to oni właśnie będą specjalnie was ubijać, żeby, e, żebyście czasem nie wyrośli na coś samodzielnego, na kogoś samodzielnego i na pewną siebie jednostkę. Absolutnie nie, bo to nie jest w ich interesie. E, a mianowicie e, będę dzisiaj mówił o szantażu emocjonalnym. Szantaż emocjonalny. Jedna z, ze składowych y, i bardzo istotnych rzeczy, które pojawiają się w życiu każdego z nas, kto czuje się niepewnie. E, pojawia się w naszym życiu y, i właściwie pojawia się, jest w naszym życiu, w naszym otoczeniu zazwyczaj jedna lub więcej osób, które stosują na nas, mówię o nas, czyli ludziach niepewnych siebie, szantaż emocjonalny. Jak tylko próbujemy robić coś samodzielnego na przykład, albo coś z własnym pomysłem, albo coś, co jak gdyby, no właśnie, to co pokazuje, że, że budujemy tą swoją siłę w sobie, natychmiast takie osoby stosują szantaż emocjonalny. Ten szantaż emocjonalny nie ma absolutnie nic wspólnego z tym, co robimy. On jest tylko po to, żeby wywołać w nas poczucie winy i żebyśmy wrócili do tego punktu, w którym byliśmy wcześniej, żebyśmy czasem się nie wychylali. Przykład. Podam przykład. Pod jednym z filmów e, i to ab, ab, w ogóle ab, ab, absurdalnie niezwiązany z tematem e, komentarz był, ponieważ e, mówiłem o... O czym ja mówiłem?
Ja mówiłem chyba, to był chyba pod tym filmie, pod filmem o cukrze. O tym, jak mówiłem o tym, jak ja widzę szkodliwość cukru i, i, i czego się naczytałem, czego się naoglądałem. To była tylko moja opinia poddana pod waszą weryfikację, więc jak najbardziej byłem, najbardziej byłem otwarty na wszelkie komentarze. A tu się pokazała wypowiedź jednego z użytkowników, że ja się powinienem wstydzić. Cytuję, dokładnie tak było. Że ja się, ty powinieneś się wstydzić. Wstydź się. Teraz wracam do góry, o co chodziło. E, tam wcześniej były jakieś, jakieś opowieści ty, tego samego użytkownika dziwnej treści na temat cukru i tak dalej, ale chodziło o to, że użytkownik się pochwalił, że on ma alergię, a ja tutaj niszczę swoje zdrowie paląc papierosy, bo na, chyba na tym odcinku pod koniec powiedziałem, że idę sobie zapalić. Tak, palę papierosy i idę sobie zapalić. Tu jest nawet popielniczka i już teraz prawie pełna po całym wieczorze, bo, bo, bo jest piątek i sobie palę. Palę sobie, bo lubię. To jest pierwsze. Palę sobie, bo mogę. Nie mam astmy, alergii ani żadnych takich schorzeń. Palę sobie, bo mnie na to stać. Palę sobie, bo lubię. Już mówiłem wcześniej, że lubię. Że nikt mi tego nie zabrania. Palę sobie i będę sobie palił. Ktośkolwiek z was pali, jak wam to nie przeszkadza, lubicie to, palcie sobie. Znaczy ja was nie namawiam do palenia, żeby potem nie było, jak ktoś raka dostanie płuc, że, że to moja wina. Nie, absolutnie. Ja to robię na moją własną odpowiedzialność, te palenie papierosów. To jest moja sprawa. Moja sprawa. Czy ja sobie palę, czy nie. A hasło w stylu ja mam alergię, ja mam chore płuca, bo to dokładnie powiedział użytkownik, ja mam chore płuca, a ty sobie dewastujesz zdrowie paleniem papierosów, wstydź się. Zgodzę się z kolegą, że dewastuję być może sobie zdrowie paląc papierosy, ale ja mam zdrowe płuca. I nie będę się wstydził tylko dlatego, że ty je masz chore. Proste. Dlaczego ja się mam, z jakiego powodu ja się mam wstydzić? Usiądźmy teraz spokojnie, spokojnie i odpowiedzmy sobie wszyscy na pytanie, dlaczego mam się wstydzić za to, że palę papierosy? Dlatego, że ten człowiek nie może ich palić, ponieważ ma chore płuca? To pójdźmy analogią teraz. Czy jeżeli ktoś y, urodził się na przykład, y, może nie urodził, stracił w wypadku obie nogi i jeździ na wózku inwalidzkim, nie może chodzić, to czy ja mam się czuć winny i wstydzić za to, że ja mogę biegać po parku, chodzić, grać w piłkę, bo mam dwie nogi? Bo to jest, to jest analogiczne. Czy jeżeli ktoś urodził się, teraz już mówię o urodzeniu, dobrze? Czy jeżeli ktoś urodził się na przykład hmm, uczulony na e, mleko. Są takie przypadki, jest ich wiele, tak? To się nazywa... E, jak się nazywa ta choroba? Kurczę, nie pamiętam. Nieważne. Jest takie e, uczulenie, że jest nietolerancja na mleko w organizmie dziecka i człowieka potem. To czy ja mam się czuć winny, pijąc mleko prosto z kartonu albo z butelki, z lodówki zimne, bo ja mogę je pić? To ja się mam czuć winny i mam się wstydzić za to?
Już nie będę cię, kolego, rugał teraz, bo przypuszczam, że, że wiesz, z mojej strony poczuj moją empatię, tak? I to nie jest sarkazm absolutnie. Poczuj moją empatię, przypuszczam, że no faktycznie masz, jak mówisz, że jeżeli masz tą alergię, masz chore płuca, być może jesteś sfrustrowany tą sytuacją, pewnie w wielu dziedzinach życia nie możesz brać udziału ze względu na swoją przypadłość i chorobę, ale kurczę stary, nie obwiniaj mnie za to, że ty jesteś chory, a ja nie. Bo to nie jest moja wina. Ja nie miałem na to żadnego wpływu. A to, że ja jestem na tyle zdrowy cały czas, będąc już prawie na tym świecie czterdzieści lat, za miesiąc skończę czterdzieści lat. Nadal moje płuca są całkowicie zdrowe, organizm funkcjonuje fantastycznie, nie mam żadnych związanych z chorób, z, nie wiem, miażdżycy, nadciśnienia tętniczego, czegokolwiek. No nie mam. Mogę sobie pozwolić na to, żeby pić alkohol, palić papierosy, świetnie się bawić, dużo ćwiczę, dbam o swoje zdrowie. Dlaczego mam się wstydzić? Odpowiedz mi na to pytanie, dlaczego ja się mam wstydzić? Czego? Mam się wstydzić tego, że ty nie możesz robić tego samego, co ja? Po pierwsze, to nie jest powód do wstydu. A po drugie, ja powiedziałem jedno, ja nie jestem odpowiedzialny za to, że ty masz akurat taką przypadłość. I wrócę do tej analogii o osobie, która straciła nogi i jeździ na wózku, albo miała wypadek, ma złamany kręgosłup, jeździ na wózku. Dlaczego mam się wstydzić za to, że ja potrafię chodzić, a ona jeździ, ta osoba na wózku? Absurd, tak? Absurd. To się nazywa szantaż emocjonalny, ponieważ takim zachowaniem, tymi słowami wywołuje, próbujesz, bo nie wywołałeś, próbujesz wywołać we mnie e, poczucie winy. Tylko ja nie mam poczucia winy. Sorry, nie mam poczucia winy za to, że masz alergię i chore płuca. Nie mam. Przykro mi. I nie będę miał. Bo to nie jest moja wina. Ani moja zasługa. Ja cię nawet nie znam. Nie chcę być okrutny, ale musiałbym teraz powiedzieć, że w dupie to mam, czy jesteś chory, czy nie, bo cię nie znam, stary. Może jakbyś był moim bliskim kolegą, przyjacielem, to bym się tym martwił, ale też nie miałbym poczucia winy, wyrzutów sumienia, ani tym bardziej bym się nie wstydził za to, że mogę pozwolić sobie na to, żeby palić papierosy. Bo sobie mogę na to pozwolić. Zdrowotnie teraz mówię, już nie mówię o finansach. Zdrowotnie. Nie rób takich rzeczy, stary. Nie rób. Chcesz mieć przyjaciół, znajomych, ludzi, którzy cię lubią, to nie stosuj szantażu emocjonalnego. A do wszystkich was, którzy jesteście ofiarami takiego szantażu, bo na pewno wielu z was ma właśnie, czy wiele z was ma dokładnie takie przykłady. Mamy, tatusiowie, dziadkowie, babcie, siostry, bracia, przyjaciele, przyjaciele stosują szantaż emocjonalny. To jest szantaż emocjonalny. Szantaż powodujący to, że emocjonalnie czujemy się źle. To jest szantaż emocjonalny. To jest bardzo zła praktyka. Bardzo zła. I ci, którzy jesteście jego ofiarami, nie dawajcie się na to nabrać. Bo ten szantaż ma tylko i wyłącznie na celu wywołanie jednego. Waszego poczucia winy po to, żebyście przestali robić coś, co osobie, która stosuje ten szantaż, się nie podoba.
Ergo, czyli jesteście manipulowani przez tą osobę. Nie dajcie się. Nie dajcie się. Słuchajcie, każdy z nas jest samodzielną jednostką, która ma swoje uczucia, swoje myśli, swój rozum, swoją historię życia, którą sobie przedeptaliśmy, każdy z nas inaczej. Jak to się mówi, każdy z nas ma swoje buty, tak? Eee, i, i jesteśmy w tym. Nie pozwólmy na to, żeby czyjaś frustracja, czyjś niepokój, czyjś brak poczucia bezpieczeństwa, zagro- poczucie zagrożenia przelewało się na nas i powodowało, że my przestaniemy robić lub być, powiem więcej, być tymi, którzy jesteśmy i udawać kogoś innego tylko dlatego, że komuś to nie odpowiada i czuje się komfortowo, kiedy przestajemy być sobą. Tania sztuczka, tania sztuczka naprawdę. Nie, ja nie przestanę być sobą. Ja nie przestanę palić papierosów tylko dlatego, że tobie się to nie podoba. Ja nie przestanę chodzić na piwo do knajpy tylko dlatego, że komuś się to nie podoba. To jest moje życie. Róbcie dokładnie to samo. Jeżeli ktoś wam powie, nawet jeżeli będzie to osoba, którą bardzo szanujecie i kochacie, na przykład mama, bo to chyba taka dla nas wszystkich najważniejsza jest mama, dla większości z nas przynajmniej. Nawet jeżeli mama przyjdzie do was i powie, przestań się tak ubierać, albo przestań to robić, przestań wychodzić, dlaczego ty to robisz? Zapytajcie ją, a co ci w tym przeszkadza? Zabijam tym kogoś? Robię komuś tym krzywdę? Okradam kogoś z pieniędzy? Nie wiem, wyrządzam w ogóle jakąkolwiek krzywdę komukolwiek tym, co robię? Zadajcie to pytanie tej mamie przysłowiowej. I posłuchajcie odpowiedzi. Dlaczego jej się nie podoba to, co robicie? Głównie dlatego, i to większość mam i tatusiów i różnych innych osób w naszym otoczeniu rodzinnym ma, to nie podoba się, ponieważ robimy coś wbrew temu, co oni sobie wymyślili, że powinniśmy robić. Potem dochodzi właśnie do takich ekstremalnych sytuacji, że chłopak czy dziewczyna kończą to tak zwane gimnazjum i wybierają sobie szkołę średnią i na przykład dziewczyna wybiera sobie krawiectwo w szkole zawodowej. I cała rodzina, łącznie z mamą i tatą, jadą na nią. Liceum! Zrób profil biochemiczny, bądź lekarzem, coś tam. A ona chce być kurwa krawcową. Bo lubi szyć i będzie w tym dobra i będzie zarabiała na tym świetne pieniądze. Bo to, że ktoś pójdzie do zawodówki, czy ktoś pójdzie na studia, to wcale nie różnicuje za, yy, zarobkowo. Zresztą teraz mamy taką sytuację, że murarze, hydraulicy, e, ludzie od kładzenia płytek i tak dalej zarabiają więcej niż właśnie przysłowiowi lekarze i, i wspomniani pielęgniarze i wspomniani ludzie po wyższych studiach. Tak? Tak. Taką mamy sytuację. Słuchajcie, to jaką się szkołę skończy, czy uczelnię, nie ma w tej chwili, wydaje mi się, w obecnej sytuacji gospodarczej większego wpływu na zarobki. Jeżeli jest się w czymś dobrym, to się po prostu będzie zarabiało dobre pieniądze. Jest to bardzo proste. No więc wracając do tej dziewczyny, która chce to uprawiać to krawiectwo, chce iść do szkoły zawodowej, skończyć trzyletnią szkołę zawodową, zrobić sobie praktyki i być krawcową i szyć, bo lubi.
Wielu projektantów mody bardzo znanych i światowych, którzy w tej chwili już mają swoje brandy, marki i tak dalej, zaczynali właśnie w taki sposób, od szycia w garażu czegoś tam. A mamusia z tatusią lecą i Ej, o, tam kuzynka albo córka sąsiadów to ona na studia farmakologiczne poszła, a tamta na bio, poszła, skończyła i biofizykę, a coś tam. Na chuj ci ta biofizyka, skoro jej nie czujesz. Jeżeli to nie jest twoją pasją, to po, po cholerę masz to robić. Naucz się szyć. I rób to dobrze. I to, co robią ci rodzice względem tych dzieci wybierających szkołę, to jest też szantaż emocjonalny. Bardzo wielu, bardzo wielu młodych ludzi dokonuje niewłaściwych wyborów w swoim życiu, jeśli chodzi na przykład o wybór szkoły średniej lub szkoły wyższej, kierowani właśnie szantażem emocjonalnym ze strony swoich bliskich. Bo co, co absolutnie nie jest zarzutem, co absolutnie rozumiem i, i, i jestem pełen empatii do tego, co jest po prostu wynikiem tego, że, że większość z tych ludzi, większość z nas jest, była, ja mówię teraz już sobie w czasie przeszłym, w wieku nastoletnim byliśmy zbyt słabi, żeby się przeciwstawić takiej presji. Ale może czas na to, żeby budować w sobie taką pewność siebie, żeby się przeciwstawić takiej presji. Jeżeli lubisz rysować, albo lubisz malować ściany, kłaść tapety, nie wiem, dłubać w tynkach, jeśli lubisz sklejać rurki jako hydraulik, jeśli lubisz właśnie szyć, cerować i tak dalej, dlaczego masz tego nie robić i być w tym dobrym i zarabiać dobre pieniądze? Bycie w szkole zawodowej wcale nie oznacza, że jesteś w klasie społecznej niżej niż ta osoba, która skończyła studia wyższe. Bo powiem wam szczerze, ja skończyłem studia wyższe, jedne, potem drugie, potem zrobiłem studia podyplomowe. E, uważam siebie za dość wykształconą osobę, ale wcale nie najmądrzejszą. Natomiast powiem wam, że mam wielu rówieśników, którzy również skończyli wiele stu- studiów, mają czasem po kilka fakultetów ukończonych, a nadal są idiotami. Bo tak się składa, że dyplom nie zrobi z ciebie osoby inteligentnej i dy- dyplom również nie zrobi z ciebie osoby mądrej. Zresztą inteligencja i mądrość to są dwie różne rzeczy, ale to jak gdyby na inny temat jest zupełnie, na inny odcinek. Natomiast chodzi mi o to, że, że mając na przykład taki konkretny fakt, nie wiem, będąc ciastkarzem na przykład, albo będąc tym przysłowiowym, to już wspomniałem, hydraulikiem, murarzem czy krawcową, wcale nie jest się gorszym od osoby, która skończyła studia wyższe i jest biotechnologiem, biochemikiem, biofizy- biofizykiem, nie wiem, farmaceutą. Wcale nie. To jest po prostu inny zawód. Wcale nie gorszy i wcale nie lepszy. I bez szantażu emocjonalnego. I wracając do, do osoby, która, która zastosowała to, co zastosowała. Zresztą jeszcze raz już w komentarzach Ci podziękowałem, kolego, za to, za pomysł na temat dzisiejszej wypowiedzi, ale podziękuję Ci teraz jeszcze raz na wizji. Dziękuję Ci za to, że to zrobiłeś, dlatego że, że właśnie mi się e, stworzył temat na opowieść kolejnego odcinka do budowania pewności samego siebie dla wszystkich Was, którzy ćwiczycie z lustrem w ogóle. Ćwiczycie?
Kurwa, no, ćwiczycie z lustrem. Macie ćwiczyć z lustrem. Codziennie z lustrem. Przed lustrem. Dzień dobry, kocham cię, uwielbiam cię, dobrze cię widzieć, masz piękne oczy, fajnie wyglądasz, chociaż bez makijażu jesteś zajebisty, masz chujowo obcięte włosy, ale i tak cię lubię. Takie rzeczy macie sobie mówić przed lustrem. I macie budować tą pewność siebie. Bardzo o to proszę. Proszę. A, a stosowanie takich szantaży emocjonalnych na zasadzie taka, wiesz, tu, tu, tu łezka leci, nie? Takie... Albo takie ordynarne, jak zrobił kolega. Wsty- masz się wstydzić. Ja się mam wstydzić, kurwa, czego ja się mam wstydzić? Ja nie mam powodów do wstydu. Ja nikogo nie oszukałem, nie okradłem, nie zabiłem, nie zrobiłem żadnych innych parszywych rzeczy. Ja nie mam żadnych powodów do wstydu. A to, że palę papierosy, a ty nie możesz, bo masz chore płuca, to nie jest mój powód do wstydu. I to nie powinien być w ogóle temat. Przykro mi, że jesteś chory. Naprawdę jest mi przykro. Ale to nie jest moja wina, nie jest moja odpowiedzialność i nie przerzucaj jej na mnie. Bo ja nie mam z tym nic wspólnego. Nawet nie wiem, jak masz na imię. Więc sobie daruj. I tak macie mówić każdej jednej osobie, która będzie próbowała na was w taki sposób wymóc jakąkolwiek uległość. Bo ty masz taką piękną sukienkę, wiesz, twoją mamę stać na to, żeby ci kupić, a moje nie. Są takie przykłady. To wtedy odpowiedz, no dziękuję ci, że pochwaliłaś moją sukienkę. Wiesz, nawet tam nie tłumaczcie się, skąd macie tę sukienkę, tylko wiesz, ale może, nie wiem, uszyj sobie, nawet nie, kurwa, nie dawajcie porady, tylko no nie tłumaczcie się w ogóle z tego, że macie ładniejszą sukienkę od koleżanki, no, bo mojej mamy nie stać na to. Wiesz, przykro mi, ale to nie jest moja wina, że twoja mama nie ma pieniędzy. I to nie jest też twoja wina. Więc nie obarczaj mnie poczuciem winy za to, że ja mam ładniejszą sukienkę od ciebie, bo to nie jest moja wina, ani moja odpowiedzialność. Tak to wygląda. Jest czasem ciężko, bo właśnie głównie takie osoby, które próbują wywołać poczucie winy, jadą, jak mówiąc brzydko, jadą na takich bardzo, bardzo yy, wrażliwych yy, emocjach i tematach. Na takim właśnie temacie typu a, bo ty masz to, a tamto, ja nie mogę tak właśnie ten kolega tam na zdrowiu, bo ja mam chore płuca, a, a ty masz zdrowe. Stary, nie jedź takimi tematami, w ogóle nie jedźcie takimi tematami. Ja jestem już na tyle odporny, że na mnie to nie robi naprawdę wrażenia. Powiem wam szczerze, że nawet to jest czasem okrutne. Ja z moją mamą mam bardzo dobry kontakt, ale moja matka też jest szantażystką emocjonalną. I ona czasami próbuje, jeszcze próbuje, chociaż już coraz rzadziej. Chwalę ją za to tak w myślach, bo, bo się dziewczyna uczy szybko. <laughs> Dziewczyna. No moja mama już ma swoje lata, ale jednak próbuje stosować na mnie szantaż emocjonalny. Na przykład kiedy z czymś się naprawdę kategorycznie sprzeciwiam, ona zaczyna płakać. Tak i pła- A ja do niej mówię, że co te, nie robią na mnie wrażenia te łzy, bo nie masz podstaw, żeby płakać. Nie, wyr- nie wyrządziłem ci żadnej krzywdy, nie stało się nic krzywdzącego dla ciebie. Chcesz sobie popłakać, bo chcesz, to sobie popłacz. I ją zostawiam. Jakoś nagle, kurwa, płacz w ciągu pięciu sekund mija.
I róbcie dokładnie to samo. To nie jest okrucieństwo. To jest traktowanie tych ludzi w taki sposób, że macie im pokazać bardzo dokładnie, gdzie jest granica pewnych zachowań. Tu jest granica, nie pogrywaj ze mną dalej, bo na mnie to nie robi wrażenia. I to nie jest okrucieństwo, to jest asertywność, moi drodzy. Tak to się nazywa, ładnie słownikowo. Odsyłam do Google'a, do Wikipedii może mniej, ale do encyklopedii P W N. E, bardzo chętnie e, zachęcam, chociaż nie wiem, czy w, w aktualizacji P W N będzie asertywność. Spróbujcie, może będzie. Jeśli nie, to idźcie do tej Wikipedii cholernej, chociaż nie przepadam za nią. Dobra, mili moi, bo jest piątek, a wszyscy pewnie już jakieś tam imprezy czy coś, albo przynajmniej odpoczywają. I to ja was żegnam czule, jak, no może nie jak papież, bo papież to zbyt czule was żegnał. Jutro mam niespodziankę kulinarną dla was. Dokonało się głosowanie pod moim ostatnim filmikiem. Dokonałem wyboru. Podpowiedź będzie tylko jedna. Wybór nie jest większość, znaczy dokonałem wyboru niewiększościowego. Większość z was zagłosowała za pewną opcją, a ja wybrałem troszkę mniej popularną, ale też wam się będzie podobała. Zobaczycie. Zobaczycie. Pamiętajcie, nie dawajcie się szantażystom emocjonalnym, dlatego że właśnie dlatego oni potem mają nad wami władzę. Bo ja nie mogę palić, a ty możesz palić, bo ja mam astmę albo alergię. To nie jest moja wina, stary. Przykro mi. Mam zdrowe płuca pomimo czterdziestu lat i będę sobie palił ile wlezie. Do widzenia. A teraz, kochani, życzę wam udanego y, piątkowego wieczoru, e, udanej sobo- udanego sobotniego poranka. Ja sobotni poranek spędzę w łóżku, będę odsypiał y, mój intensywny trening ostatniego tygodnia, a potem będę dla was gotować. I to wam nawet nie gotować, tylko smażyć i piec. I zrobię wam takie rzeczy, że wam po prostu język stanie kołkiem. A! No. To tymczasem borem lasem żegnam was.